Cześć! W tym odcinku opowiem o obudowach do Raspberry Pi oraz kilka z nich przedstawię. Pewnie wielu z Was ma wiele różnych pudełek, większych niż Raspberry Pi, w których mógłby się zmieścić model, zaczynając od tych większych modeli, czyli B, B+, B czy też A, do tych mniejszych, na przykład jak A+. Spokojnie można zamknąć w pudełku, pomimo że trochę się rusza nasze Raspberry Pi, to jako takie najszybsze pudełko można zaliczyć. Oczywiście trzeba zrobić dziurki, otworki, żeby było można przełożyć przewody na przykład do zasilania. Jeśli mamy trochę więcej czasu, możemy wydrukować i złożyć z papieru obudowę. Malinka schowana w kartonowym pudełku, którym zrobiłem na szybko. Można też schować Raspberry Pi do akrylowej lub innych plastikowych, takich już specjalnych dla Raspberry Pi obudów. Mam tutaj akurat zamówioną paczkę z Chin, zamówioną z eBaya, którą teraz właśnie otworzę. Mamy tutaj sporo elementów. To jest górna część obudowy, dwie boczne, kolejne dwie boczne.
Oczywiście należy zdjąć folię, gdyż jest w niej zapakowane. Mam już zdjęte folię, zatem można przejść do składania. Mamy już obudowę na Raspberry Pi złożoną. Ta klapka się otwiera. Przez to możemy również taśmę DSI do przyszłego wyświetlacza, który ma się pojawić. Oraz tutaj źle włożyłem, zaraz to przyłożę, do kamerki. Natomiast tutaj będzie do GPO. Zatem jeszcze raz zdejmę i przyłożę. No i jest obudowa już poprawnie złożona. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Będą następne. W opisie znajdziecie link do wersji kartonowej, a obudowę taką jak tutaj mam możecie łatwo znaleźć na eBayu pod hasłem Raspberry Pi Case akryl. Dziękuję za uwagę. Cześć.